Cześć, z tej strony Łukasz Juras Jurkowski. Jesteśmy oczywiście w Legia Fight Club i kontynuujemy nasz tutorial po tym, jak rozpocząć przygodę ze sportami walki. Wydawałoby się, dzisiaj zajmiemy się błahą sprawą, ale jakże istotną przede wszystkim dla waszego bezpieczeństwa. Bandaże, taśmy bokserskie, jak zwał, tak zwał. Długość, jakość, kolor absolutnie do własnego wyboru. Nie jest to zbyt skomplikowany przedmiot treningowy, ale niezwykle bezpieczny, niezwykle potrzebny, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o samo bezpieczeństwo treningu, bo przy uderzeniach, czy to w dużych rękawicach bokserskich, czy w uderzeniach małych, jest sporo urazów, przede wszystkim śródręcza, przede wszystkim kości, przede wszystkim nadgarstka. Warto o to dbać, jeżeli nawet na początku nie boli, to przyjdzie czas, że uderzymy tak krzywo, że coś tam pęknie i będzie naprawdę spory kłopot, także wiążcie się od razu od początku, aby potem mieć troszeczkę mniej problem ze zdrowiem. Zaczynamy w takim razie szybki tutorial, ja pokażę, jak ja wiążę ręce przez całą moją karierę. Znaczy może nie, na początku wiązałem w sposób taki, że taśmy przechodziły przez palce. Niektórzy tak wiążą w ten sposób, robiąc taką misterną konstrukcję. Ja nie jestem tego fanem, bo moim zdaniem gdzieś poszerzanie tutaj tej odległości między palcami powoduje, że trochę nienaturalnie stawy pracują i większe ryzyko kontuzji. Nie wiem, dlaczego ktoś tak wiąże. Ja zawiążę po boksersku, po mojemu i przede wszystkim zawiążę razem z kciukiem, co jest ważne też przy ochronie kciuka, aby nie pękał, szczególnie w małych rękawicach do MMA. Zawsze jest taki początek, wiążemy go sobie na kciuka, pierwszy ruch górą, aby po następnych ruchach nam ta zaczepka nie spadała. Także starajcie się oczywiście trzymać w miarę wyprasowane taśmy, ale gwarantuję, że jak ktoś to zrobił drugi, trzeci raz, to następnych nie będzie, będzie wrzucał do torby tak jak jest. Po prostu czasami wypieście. Mniejsze będzie wrażenie estetyczne potem, jak wyciągniecie to w domu gdzieś przy swojej rodzinie. Jedziemy zaczynając od nadgarstka. Hop. Dobrze jest taką większą troszeczkę warstwę na start wystartować. Ja mam tą taśmę względnie krótką, bo dłuższe taśmy są do rękawic bokserskich, krótsze troszeczkę do rękawic pod MMA, bo te rękawice muszą być jednak chwytne. Hop, ale tą krótką mniej więcej zaprezentuję, jak powinno to wyglądać. Mamy związane kilka razy nadgarstek, jedziemy dalej. Krzyżujemy śródręcze razem z stawami. Dobrze jest czasami włożyć jakąś watę, nie wiem, chusteczki higieniczne, cokolwiek, aby tą warstwę pod kościami troszeczkę wydłużyć. Chyba że ma się duży bandaż, to można na ileś razy go złożyć ewentualnie. Hop, i dalej jechać. Mój jest krótki, więc oszczędzę sobie to i oszczędzę podkładek. Wiążemy kości, hop. I jedziemy sobie tak, żeby wzmocnić śródręcze teraz po takim krzyżu. Hop. Jeden krzyż pod spodem i krzyż z góry. I w ten sposób znowu. Przez kości, krzyż, jeszcze raz nadgarstek, hop, jeszcze raz krzyżem. W kolejnym, jak już czujemy, że w miarę ciasno tu siedzi, zaczynamy wiązać kciuk. I to podobnie. Przez kciuk, o, wychodzimy sobie dołem, ok? Tak, żeby to nie spadało podczas ruchu. Hop. Wychodzimy górą i znowu kciuk z drugiej strony. Najpierw schodziło z dół, teraz niech schodzi z góry, hop.
Tak, żeby kciuk był w miarę zabezpieczony i był taką integralną częścią razem z taśmą. Hop. I dalej już wzmacniamy jeszcze raz, w zależności od długości taśmy, tak jak mówiłem, tyle warstw, ile potrzebujemy, pamiętając o tym, żeby były zabezpieczone kości, śródręcze i nadgarstek. Hop. Każda taśma, moja akurat jest dosyć krótka, każda taśma kończy się jakimś zaczepem. Pamiętajcie o tym, że jak wam się, bo to nie każdy to sam sobie mówiąc kolokwialnie rozkmini, jeżeli jest rzep z góry, to fajnie, bo on się idealnie mi zaczepi. Ale jeżeli jest odwrotnie, bo źle zaczęliśmy na przykład robić, to nie, powiedzmy, skończył się w ten sposób, no to broń Boże, nie rozwiązujcie taśmy i jeszcze raz jej nie wiążcie, żeby było rzepem do góry, tylko po prostu odwróćcie w jedną, w drugą, trzecią stronę, hop, aby było zapięcie. Bezpiecznie i do zobaczenia w Legia Fight Club.